Bohaterem dzisiejszego nagrania jest D J I Air trzy i tym razem chyba się nie pomyliłem w nazwie. Dron, który wzbudził od czasu premiery sporo kontrowersji. Dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że w tym tutaj oto systemie znajdujemy sensor, który wielkością jest mniejszy niż w R dwa S. A co jeszcze ciekawe, żeby było ciekawiej, to oczywiście poszła taka fama po internetach, że to jest dokładnie ten sam sensor, który występuje w Mini trzy. A więc, no co to jest D J I? Mamy krok do tyłu, czy, czy, czy w ogóle, o co tutaj w ogóle w tym wszystkim chodzi? No dobrze, ale ja postanowiłem się z tym problemem dokładnie zmierzyć i przyjrzeć się z bliska, bo mówię, no już niemożliwe, żeby jakiś kom-, kompletny tutaj krok w tył nastał. I dlatego też byłem ciekaw, czy to faktycznie jest dobry dron, czy to jest po prostu kiepska premiera, ze względu na to, że R dwa był jedną ze słabszych, trzeba powiedzieć, premier w historii D J I. To nie jest zły dron, ale pojawienie się R dwa S jest jasnym dowodem, ok, ta kamera nie była, ten sensor nie był najlepszy, był ok, był akceptowalny, ale to nie było turbo. Ale przyjrzyjmy się po kolei temu dronowi i zobaczymy, co jest w nim fajnego, co nam się też w nim nie podoba i spróbujemy w podsumowaniu wyciągnąć wnioski, czy to jest naprawdę fajna maszynka i czy warto po nią sięgnąć, czy to jest taka przeciętna premiera. Ok, zaczynajmy. Jeżeli chodzi o budowę i jakość wykonania, nie będę się tu wiele rozgadywał, ponieważ to jest to, czego byśmy się spodziewali od D J I. Wszystko jest tutaj bardzo dobrze wykonane. Sam gimbal, śmigiełka, skrzydełka, torba, kontroler, czujniki, wszystko wygląda tutaj dobrze, wyciąganie baterii wygodne, wkładanie karty S D od tyłu tutaj w klapce, wszystko fajnie działa, klapka się dość wygodnie zamyka. Także dron ogólnie robi naprawdę bardzo dobre wrażenie. Sam wygląd i design w ogóle tej przednich kamer w tych najnowszych dronach D J I też podoba się mnie, więc nie ma tutaj co narzekać. Dobrze, najważniejsze to zajmijmy się jakością obrazu i tym, co naprawdę w tym dronie mamy. I nie będę robił takiego pełnego, pełnego, pełnego rozłożenia wszystkiego na czynniki pierwsze, bo to po prostu nie ma sensu, wszystko <laughs> można sobie przeczytać w internetach. Natomiast czemu się chcę przyjrzeć, to czym naprawdę ten dron jest i dlaczego ewentualnie warto po niego sięgnąć. Więc pierwsza rzecz to sensory. To nie są te same sensory, które mamy w D J I Mini trzy lub cztery. To jest ten sam rozmiar sensora, czyli trzeba powiedzieć oczywiście dość mały, to szczególnie w porównaniu z R M dwa S, który miał jednocalówkę w środku. I tutaj może się wydawać, no dobrze, krok w tył. Natomiast bardzo ciekawa rzecz jest taka, że to jest warstwowy sensor, natomiast, e, czyli stacked, natomiast sensor, który występuje w na przykład dronie mini wcześniej wspomnianym, to jest jednowarstwowy sensor. I tutaj jest duża różnica i naprawdę widać różnicę jakości obrazu zarówno w cztery K w pięćdziesięciu klatkach na sekundę, w cztery K sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Sami możecie zobaczyć na przebitkach. Ten, jak, ten obraz jest bardzo, bardzo szczegółowy, bardzo detaliczny i generalnie prezentuje się ten też obraz bardzo dobrze, jeżeli chodzi o rozpiętość tonalną.
Ale o jeszcze samej jakości obrazu za chwileczkę, więc demontujemy, <laughs> czy dementujemy tą pogłoskę, jako to był, jako, jakoby to był ten sam sensor. Rozmiar owszem, konstrukcja sensora jest nowa. I teraz generalnie spodziewalibyśmy się od takiej premiery, w ogóle od premier obecnie, że coś nowego, nowy hardware dostaniemy, nowe coś i że to w ogóle R trzy to będzie miał pełnocalową, pełnoklatkową matrycę, a najlepiej dwie i jeszcze właśnie siedemdziesiąt milimetrów i dwadzieścia cztery, tak jak mamy tutaj. Tak nie jest, natomiast te ulepszenia, które D J I zaproponował w R trzy, są przede wszystkim software'owe, są przede wszystkim związane z algorytmami. To jest niestety to, czego się na przykład też, y, zaczynamy już przyzwyczajać chyba w premierach, nie wiem, nowych iPhone'ów na przykład, <laughs> że bardzo dużo zmian jest w samym software'ze, w samym oprogramowaniu, w tym jak, y, algorytm, y, obrabiający te fotki działa, a nie w samym, powiedzmy, hardware'ze, chociaż oczywiście tutaj też zmiany, jak powiedzieliśmy, nastąpiły. Co ciekawe, jeżeli chodzi o R trzy, to i co bardzo mi się podoba, to jest uspójnienie go z całą rodziną D J I, która obecnie występuje. Czyli krótko rzecz ujmując, na przykład tak jak, podobnie jak, e, pomysł, który dostaliśmy w, e, Pro trzy, w trzy Pro, e, mamy tutaj wielokamerowy system. I tak naprawdę to występowanie dwudziestu czterech milimetrów i siedemdziesięciu milimetrów bardzo mnie odpowiada i bardzo Wam się zapewne spodoba, kiedy będziecie się tym dronem bawić, ponieważ ta siedemdziesięciomilimetrowa kompresja obrazu daje naprawdę bardzo fajne możliwości, takie wiecie, efekty dramatyczne w stylu, e, kina Michaela Bay'a, gdzie możemy naprawdę ten obraz tak skompresować, gdzie te tło się porusza w taki bardzo dramatyczny sposób, co oczywiście możecie zobaczyć na przebitkach. dwadzieścia cztery milimetry, piękny, stabilny, szerokokątny obraz, świetny na przykład do śledzenia obrazu. E, I teraz przejdźmy do tego, co nam się tutaj podoba, czyli krótko rzecz ujmując, ten dwukamerowy system, poprawiona też jakość obrazu, jeżeli chodzi o wierność kolorów. D J I od pierwszej generacji, od kiedy pamiętam, Maviki, Mavica Pro jeden jeszcze oblatywałem bardzo intensywnie, miało problem z odwzorowaniem kolorów. Albo było za dużo zieleni, albo za dużo magenty. Jakaś taka kaszanka się czasami lubiła zrobić, szczególnie kręcąc właśnie zielone przestrzenie, lasy jakieś i tak dalej. Więc nad intensywnymi borami tutaj w Portugalii lataliśmy zielonymi i sprawdziliśmy te kolory i faktycznie ten color science, mówiąc z amerykańskiego, bardzo się w D J I R trzy poprawił. Więc tutaj mamy kolejną zmianę. Mamy bardzo fajnie wyglądający obraz, pomimo że mamy zastosowany mniejszy sensor, czyli to nam się podoba i to jest na wielki plus. Dodatkowo powiedziałem o tym, że, R, że w ogóle D J I uspójnia swoją rodzinę tych dronów. I na przykład ciekawa rzecz jest taka, że w R trzy znajdujemy wszystkie techniczne rozwiązania, które mamy w Pro trzy lub trzy Pro. <laughs> Zawsze mi się myli, co po kolei trzeba wymienić. Czyli na przykład mamy trzysta sześćdziesiąt stopni trzysta sześćdziesiąt stopni ochrony tego drona, jeżeli chodzi o ten obstacle avoidance, czyli unikanie różnych przeszkód na trasie drona, czyli mamy tego drona naprawdę chronionego w pełni. Druga rzecz, mamy tak na przykład ten tryb waypoints, czyli krótko rzecz mówiąc możemy sobie docelowe punkty lotu ustawić i między tymi punktami dron będzie przelatywał. Mamy też Active Track w najnowszej wersji, który działa fantastycznie i mamy dwu taki rotatorowy <laughs> system ustawiania, co ma się dziać, czyli nie tylko, że on może na przykład okrążać nas w Active Tracku, ale może nas okrążać, zbliżając się do nas. To jest niesamowita możliwość kontroli, jeżeli chodzi tutaj o rozwiązania software'owe, które zostały zaproponowane w tym dronie. Kolejna rzecz, która bardzo nam się podoba, to świetna transmisja obrazu, chociaż transmisja obrazu oczywiście też wzbudziła spore kontrowersje, ale faktycznie jakość obrazu na kontrolerku, którą widać, jest naprawdę po prostu fantastyczna. No, prawie się da właściwie screeny wziąć z tego, z tego, z tego, z tej transmisji obrazu i użyć jako finalnego e, nagrania. Oczywiście jest różnica jakości, wiadomo, ale naprawdę jest tutaj pod tym względem fantastycznie. Czyli krótko rzecz ujmując, jakby tak, żeby nie, roz, nie, nie rozgadywać się bardzo, nie, wszystkie rozwiązania technologiczne, software'owe, które mamy w trzy Pro, tutaj w R trzy są wprowadzone, więc jest to zdecydowany krok do przodu. Na przykład fantastyczny tryb autopilota, gdzie dron kontynuuje to, co zaczęliśmy robić, ten ruch, który zaczęliśmy wykonywać, dron automatycznie może kontrolować. Mamy tutaj do czynienia też, mamy tutaj też taką funkcję wertykalnego kręcenia filmów, natomiast tutaj właśnie są największe kontrowersje i sporo hejtu poszło pod tym kątem. I faktycznie sytuacja ze strony D J I nie jest jakaś bardzo dopracowana, ponieważ w Mini trzy czy w Mini cztery kamera po prostu się obraca o te sto osiemdziesiąt stopni, czy dziewięćdziesiąt stopni? Czekajcie, sto osiemdziesiąt to jest, nie, no dziewięćdziesiąt stopni. <laughs> dziewięćdziesiąt stopni się obraca i krótko rzecz ujmując wykonuje pionowe zdjęcie lub pionowe nagrania, co jest fantastyczne do mediów społecznościowych, czy też w ogóle dla fotografów, którzy szukają kreatywnego spojrzenia na świat. W tym przypadku tego obrotu nie ma, może da się go odblokować, bo wydaje mi się, że tutaj miejsce jest na, w gimbalu, natomiast no, jest taka blokadka, może to się software'owo da odblokować i to, na, na czym pionowe ym, kręcenie tutaj polega, to po prostu robi takiego kropa, przycina z tego pełnej, z pełnego nagrania, przycina po prostu pionowo do mediów społecznościowych, no co oczywiście pogarsza jakość, obcina ilość danych i jest rzeczą, która nam się nie podoba i którą chcielibyśmy zobaczyć rozwiązaną w inny sposób, czyli tak jak w Mini trzy, pełny obrót. Kolejna rzecz, za którą dron zebrał hejt, to niekompatybilność ze starszymi kontrolerami, przez to, że mamy do czynienia tutaj z tym OcuSynkiem cztery zero, który nie jest kompatybilny z poprzednimi generacjami. Czyli mówiąc krótko, na czym polega hejt? Hejt polega na tym, że jeżeli powiedzmy latacie dwoma dronami i macie na przykład trzy Pro oraz Era trzy i chcecie sobie tymi dwoma dronami na zamiennie latać, to musicie wziąć dwa różne kontrolery, bo jeżeli macie R C Pro do trzy Pro i macie tego teraz najnowszego R C z wyświetlaczem, do, który współpracuje z R trzy czy na przykład z Mini cztery, No to w tym momencie niestety te kontrolery nie są kompatybilne i oprócz tego, że musicie zabrać dwa drony, musicie zabrać dwa kontrolery. To nam się oczywiście nie podoba, być może dałoby się to jakoś rozwiązać w ten sposób, żeby OcuSync się przełączał na starszą wersję i można było stosować synchronizację. Możecie mnie zjechać w komentarzach śmiało, bo prawdopodobnie to są niekompatybilne, niekompatybilne <laughs> technologie i tego po prostu być może się nie da zrobić, a być może się da zrobić, więc też jestem ciekaw Waszych opinii, czy to się da. Natomiast mówię tylko otwarcie, że trochę hejtu ten dron zebrał ze względu właśnie na to, że ta niekompatybilność kontrolerów występuje. Natomiast no, no to są, to są rzeczy, do których można się czepiać. Natomiast trzeba powiedzieć, że pod każdym względem ten dron jest krokiem do przodu. Czyli jeszcze raz po, po, podkreślmy te najważniejsze funkcje, czyli stacked sensor, czyli trzysta sześćdziesiąt stopni ochrony tego drona, czyli krótko rzecz ujmując jeszcze te wszystkie tryby automatyczne, tryby śledzenia, które działają naprawdę fantastycznie, są fenomenalne. No i oprócz tego dostęp do dwóch ogniskowych dwadzieścia cztery i siedemdziesiąt milimetrów. To jest coś, za co tego drona można kochać. Dzięki temu możemy naprawdę fantastyczne efekty osiągać. Co jeszcze jedna rzecz nam się nie podoba i za co dron też zebrał troszeczkę, że tak powiem, <laughs> hejtu w, w mediach, to to, że niestety mamy tutaj przysłony F dwa na, na siedemdziesiątce mamy F dwa osiem i na dwudziestu czterech milimetrach mamy F jeden siedem. I niestety to jest jedyna przysłona, z którą możemy tutaj pracować. Nie ma, tak jak w serii Pro od wersji drugiej, ustawianej przysłony. Przyznam szczerze, że bardzo chętnie bym taką ustawianą przysłonę przywitał, ponieważ w tym momencie jedyna opcja, jaką mamy, to zakładanie filtrów N D, żeby osiągnąć bardziej taki kinowy, bardziej prawidłowy, mniej mechaniczny, mniej taki, wiecie o co chodzi, dronowy wygląd tych nagrań z tego tutaj naszego kapitana R trzy. Więc krótko rzecz ujmując, to byłoby bardzo miłe, żeby to zobaczyć. Może faktycznie wyjdzie R dwa S i takie wprowadzenie, takie nowości zostaną wprowadzone. Natomiast nic takiego na horyzoncie, wbrew jakimś ewentualnym plotkom, o których słyszałem, się nie pojawia. Krótko rzecz ujmując, R trzy to jest ta premiera, którą mamy, uspójniona z całą rodziną, czyli krótko rzecz ujmując, dostajemy te same tryby, które mamy w Pro trzy, dostajemy dziesięciobitowy zapis, dostajemy D-Loga, dostajemy H L G, czyli płaskie profile. To jest też bardzo fajny temat ze względu na to, że można tego drona wykorzystywać właściwie profesjonalnie, ponieważ nagrania z niego, tak jak powiedziałem, wypadają bardzo dobrze, szczegółowość tych nagrań jest świetna i zarówno profil H L G, zarówno profil właściwie standardowy, jak i H L G, jak i ten płaski D-Log M, naprawdę bardzo dobrze się z nimi pracuje. Bardzo ciekawe są to profile, bardzo fajnie można pracować z kolorami. Przejdźmy jeszcze na chwilę na zakończenie, przed podsumowaniem takim finalnym, do tematu samej fotografii. Tutaj mamy do czynienia z kamerą czterdziestoośmiomegapikselową, zarówno w tym szerokim kącie, jak i w tym siedemdziesięciomilimetrowym.
e, ujęciu i naprawdę szczegółowość tych zdjęć jest na bardzo dobrym poziomie. Bardzo się czepiałem do R dwa i kiedy, kiedy się pojawił, ponieważ ta, ten quad Bayer tam działał tak przeciętnie, wieczorami to działało kiepsko, więc no, yy, no nie był to najlepszy sensor, nie była to najlepsza kamerka w dronach, chociaż do dzisiaj e, oczywiście R M dwa również da się robić bardzo fajne nagrania, jeżeli potrafimy dobrze tego drona wykorzystać. W tym przypadku tutaj nie ma problemu, szczegółowość obrazu jest naprawdę ogromna, bardzo dobra, dynamika tonalna wypada na bardzo dobrym poziomie, jak na tego typu sensor, więc tak jak mówię, mamy do czynienia tutaj typowo z nowoczesną technologią. Ok, podsumowanie. R trzy jest dużo lepszym dronem <laughs> niż wydawało mi się w momencie, kiedy wyciągnąłem go z pudełka, bo wyciągnąłem go z nastawieniem raczej kiepskim. Kiedy zacząłem nim latać, badać, bawić się, e, mieć z nim kupę fanu, naprawdę okazało się, że to jest bardzo sympatyczny, e, dronik, którego bardzo fajnie się używa. Dodatkowo mamy oczywiście wszystkie nowoczesne wodotryski i gadżety, które D J I proponuje w innych dronach z najnowszej rodziny. Na przykład takie coś jak Night Mode, gdzie mamy do czynienia z całkiem nieźle wypadającym i działającym, e, algorytmem odszumiania stworzonym specjalnie przez D J I, żeby współpracował świetnie z tymi kamerami. Dodatkowo widziałem też porównania R dwa, którego akurat dwa S, przepraszam, którego akurat nie miałem w tym momencie przy sobie, z R M trzy i te nagrania wypadają na bardzo podobnym po-, poziomie, ze względu na to, że w R dwa S mamy, mimo że jednocalową i większą matrycę, to starszej generacji, tu mamy nowszą generację matrycę S T A C, więc per capita dostajemy naprawdę fantastyczną jakość obrazu. Dodatkowo dzięki temu, że jest to dron cięższy, e, mamy dużo lepszą stabilność w trudnych warunkach, kiedy na przykład bardzo mocno wieje wiatr i jedną z lepszych żywotności na jednej baterii. Faktycznie oblataliśmy z żoną trzy baterie i wydawało się, że właściwie lataliśmy chyba pół dnia na tych bateriach dosłownie. To oczywiście wiadomo, że to nie jest realne, ale naprawdę to był bardzo, bardzo długi lot. Czyli krótko rzecz ujmując, R trzy jest dronem rekomendowanym i wbrew temu, że wydaje się, że nie ma tu jakichś nie wiadomo jakich nowości i że być może nie jest to wcale jakaś bardzo udana premiera, to wcale tak nie jest, bo jest to udana premiera. Są tutaj wady, tak jak powiedzieliśmy, brak trybu wertykalnego, yy, to chyba taka naprawdę najgłówniejsza z głównych, yy, rzeczy, no i brak regulowanej przysłony. To są dla mnie największe dwa takie, no wtopy, no nie chcę nawet powiedzieć wtopy, ale dwa takie największe niedociągnięcia, braki, które chciałbym zobaczyć w R trzy S lub w R cztery. Mam nadzieję, że Wam się ta recenzja podobała. Oczywiście zapraszamy do następnego nagrania na kanale Fotoformy. No i widzimy się wkrótce. Cześć!